Podcast Praktycznie o dronach. Odcinek trzydziesty drugi. Cześć. Nazywam się Karol Heda i na co dzień rozwijam Akademię U A V, firmę, która przez usługi doradcze i szkolenie pilotów wspiera organizacje w procesie wdrażania bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Tytuł odcinka: N S T S tracą ważność. Sprawdź, jak nie przegapić możliwości konwersji swoich uprawnień do europejskich scenariuszy standardowych S T S. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzydziestym drugim odcinku podcastu Praktycznie o dronach. Bardzo się cieszę, że jesteście tu ze mną i słuchacie moich słów. Statystyki pokazują, że coraz więcej osób słucha tego podcastu, co jest dla mnie bardzo miłe. Jednak jeżeli słuchacie tego podcastu, a nie kliknęliście przycisku subskrypcji albo obserwacji, to bardzo Was o to proszę. Korzyści są obustronne, bo Wy będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach, a ja będę miał większe prawdopodobieństwo dotarcia do możliwie jak najszerszego grona odbiorców tego bardzo niszowego podcastu, którzy interesują się wykorzystaniem dronów w swoich firmach. Dzisiejszy odcinek chyba nie będzie specjalnie długi, ale ten podcast tworzę po to, żeby dawać Wam, słuchaczom, praktyczną wiedzę i konkretną wartość, a nie marnować Wasz czas i w mojej ocenie ten temat jest bardzo ważny. Nieuchronnie zbliżamy się do momentu, gdy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku krajowe scenariusze standardowe przestaną działać, a przez to wygasną uprawnienia ponad trzydziestu tysięcy pilotów. W tym odcinku powiem, dlaczego tak jest, czyli dlaczego bardzo popularne N S T S przestaną działać, powiem, co to oznacza dla pilotów i co dalej z krajowymi scenariuszami standardowymi. Omówię też kroki, które możecie jako piloci wykonać, żeby nie stracić posiadanych uprawnień. Dlatego jeśli aktywnie korzystacie z dronów albo kiedyś przeszliście szkolenie, zdaliście egzamin i zdobyliście uprawnienia do wykonywania lotów w kategorii szczególnej według któregoś z krajowych scenariuszy standardowych i chcecie wiedzieć, co dalej z tymi uprawnieniami, to koniecznie wysłuchajcie części merytorycznej dzisiejszego odcinka. No dobrze, na początek tradycyjnie geneza tematu. Dziś są to trzy powody, które sprawiły, że postanowiłem nagrać specjalnie odcinek na ten temat, mimo że wielokrotnie w moich materiałach powtarzałem już i informowałem o tym, że pewnego dnia krajowe scenariusze standardowe, czyli N S T S-y, przestaną działać. Ale o powodach. Po pierwsze, w ramach bezpłatnej konsultacji pojawiły się pytania o to, co dalej z uprawnieniami N S T S, czy po zakończeniu działania krajowych scenariuszy standardowych Te uprawnienia będą jakoś automatycznie konwertowane do europejskich scenariuszy. Po drugie, skonsultowaliśmy to zagadnienie z Urzędem Lotnictwa Cywilnego, żeby móc przekazać Wam rzetelne informacje. A po trzecie, inspiracją nagrania tego odcinka wyłącznie na temat tego, co dalej z N S T S, był wpis Michała ze Świata Dronów, przypominający o tym, że do końca roku mamy jeszcze możliwość konwersji naszych uprawnień. Ale od początku. Dla wyrównania wiedzy zacznijmy od tego, czym w ogóle są krajowe scenariusze standardowe N S T S i dlaczego wygasają. Wyobraźcie sobie oś czasu, której początkiem jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dalej mamy zaznaczony rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty i dwa tysiące dwudziesty szósty. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rozpoczynający naszą analizowaną oś czasu, jest momentem wprowadzenia przez Komisję Europejską jednolitych przepisów dronowych dla całej Unii Europejskiej kra-, krajów E A S A. To wtedy wprowadzono podział na trzy kategorie lotu, czyli kategorię otwartą, kategorię szczególną i kategorię certyfikowaną. Na potrzeby tego podcastu będę posługiwał się tylko kategorią otwartą i szczególną, bo na dzień dzisiejszy, czyli na dzień nagrywania tego odcinka, tylko te dwie kategorie są możliwe do wykorzystania w praktyce. Przypomnę też, że co do zasady loty dronami w kategorii otwartej i szczególnej opierają się na analizie ryzyka, jakie nasz lot powoduje dla tego, co znajduje się na ziemi i tego, co jest w powietrzu. Jeśli chcecie wejść głębiej w zasady obowiązujące dla kategorii otwartej i kategorii szczególnej, to macie w tym podcaście dedykowane temu odcinki, więc możecie do nich sięgnąć. Skracając maksymalnie, jest tak, że kategoria otwarta to loty dronami z klasą C zero, C jeden, C dwa, C trzy i C cztery. A kategoria szczególna to drony z klasą C pięć i C sześć. I przypominam, jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na rynku jest zero, powtórzę to zero dronów opatrzonych klasą, które spełniają wymagania wprowadzonych właśnie przepisów. Nie ma też instytucji uprawnionych do nadawania tych klas. Więc ogólnie można powiedzieć, że dla nas operatorów i pilotów jest to troszeczkę niekomfortowa sytuacja. Ale Komisja Europejska i Europejska Agencja Bezpieczeństwa Lotniczego E A S A wiedzą, jak wygląda rzeczywistość, ale widzą też potrzebę ujednolicenia sytuacji dronowej w Unii Europejskiej. Więc widząc, że nie ma dronów spełniających wymagania przepisów, dali krajom członkowskim czas na to, żeby raz przygotować operatorów i pilotów do nowych wymagań w zakresie kwalifikacji, a dwa dać czas producentom na to, żeby dostosować się do nowych realiów.
Ten czas trwał trzy lata, bo patrząc na naszą oś czasu, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trwał tak zwany okres przejściowy, kiedy to kraje członkowskie robiły różne prawne figury geometryczne, żeby nie mówić ekwilibrystykę, żeby umożliwić realizowanie zadań z wykorzystaniem dronów. Czyli można powiedzieć, że ten okres przejściowy był takim tymczasowym mostem pontonowym rozłożonym na czas zbudowania docelowego mostu betonowego. I od strony koncepcyjnej właśnie takim mostem tymczasowym były i jeszcze są krajowe scenariusze standardowe, w skrócie N S T S. Dla słuchających w przyszłości nagrywam ten podcast dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Operacyjnie krajowe scenariusze standardowe, czyli National Standard Scenarios, oznaczają takie ramy, dla których ktoś za nas oszacował ryzyko operacji z użyciem bezzałogowych statków powietrznych. Mamy w Polsce osiem krajowych scenariuszy standardowych. I teraz jak z nich korzystać? Warunkiem określonym w rozporządzeniu Komisji Europejskiej, który determinuje możliwość wykonywania lotów na podstawie krajowych scenariuszy standardowych, jest złożenie przez operatora oświadczenia o operacji według krajowego scenariusza standardowego. Jest to jeden dokument, który składamy do Urzędu Lotnictwa Cywilnego, oświadczając, że jako operator spełniamy wymagania określone w danym scenariuszu oraz że wiemy, jakie zasady zostały określone dla danego scenariusza i według tych zasad będziemy wykonywać nasze loty. I teraz uwaga, wracamy na naszą oś czasu. Z powodu tego, że był to tymczasowy most, to oświadczenie o lotach w N S T S można było składać wyłącznie do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a same krajowe scenariusze standardowe są możliwe do wykorzystania wyłącznie do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A żeby być precyzyjnym, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego zapominamy o lotach na podstawie krajowych scenariuszy standardowych N S T S. To jest też dobry moment, żeby może ostrzec tych wszystkich, którzy aktualnie albo zamawiają szkolenia N S T S, bądź zapisują się na takie szkolenia, oraz jest to też bardzo dobry moment, żeby zaapelować do nierzetelnych firm szkoleniowych, które nie informują swoich klientów o tym, że N S T S po pierwsze za chwilę przestaną obowiązywać, a po drugie, że nawet po zrealizowanym szkoleniu nowy operator nie może już złożyć wymaganego oświadczenia o lotach według krajowego scenariusza standardowego.
No dobra, ale skoro jest tak, że na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wygasną N S T S, to możecie zadać pytanie, co dalej? Otóż dalej zostają nam trzy drogi wykonywania lotów w kategorii szczególnej, jeśli okaże się, że kategoria otwarta daje nam zbyt wiele ograniczeń i jest dla nas niewystarczająca. Po pierwsze, to droga uzyskania zezwolenia na operację i wykonania analizy ryzyka zgodnie z metodologią SORA bądź skorzystanie z predefiniowanej analizy ryzyka, czyli z gotowych P D R A. Po drugie, operator może się postarać o certyfikat L U C, czyli operatora lekkich systemów bezzałogowych. Jednak osobiście uważam, że jest to droga, z której mogą skorzystać tylko nieliczne organizacje, bardzo dojrzałe, o dużych zasobach ludzkich i o dużych zasobach środków pieniężnych, żeby można było się starać o taki certyfikat. I trzecia droga to skorzystanie z europejskich scenariuszy standardowych S T S zero jeden i S T S zero dwa. I teraz zastanówmy się, jakie są kluczowe różnice między N S T S i S T S. Powiem tylko o dwóch głównych różnicach. Otóż N S T S, czyli Krajowe Scenariusze Standardowe, zostały przygotowane przez nasz polski nadzór lotniczy, czyli Urząd Lotnictwa Cywilnego. Umożliwiają wykonywanie lotów dronami bez nadanej klasy i tylko na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Scenariusze standardowe europejskie są jednolite dla całej Unii Europejskiej. Wymagają specjalistycznych dronów z odpowiednią klasą. To są te dwie podstawowe różnice, czyli zakres obowiązywania taki geograficzny, terytorialny oraz to, jakim sprzętem możemy wykonywać loty. No dobrze, dla części z Was zapewne jest to jasne, ale z doświadczenia wiem, że część osób może mieć problem z precyzyjnym wskazaniem, jakie tak naprawdę posiada uprawnienia, bo na przykład firma wysłała na szkolenie grupowe, albo było jakieś zamówienie publiczne, albo jakiś projekt podnoszenia kwalifikacji i tak naprawdę to cholera wie, jakie te uprawnienia naprawdę posiadam. Jak w takim razie sprawdzić sobie te uprawnienia? To, co jest Wam potrzebne, to numer pilota. Jest to ciąg znaków zaczynający się od P O L, myślnik R P i dalej dwanaście cyfr i liter tworzących właśnie Twój indywidualny numer pilota. Następnie wchodzimy na stronę w w w kropka drony kropka gov kropka p l i klikając wyszukiwarka możecie wkleić ten swój numer pilota. Dostaniecie precyzyjną informację o tym, jakie uprawnienia macie wraz z terminem ich ważności. Więc pierwszy krok macie już za sobą. Wiecie, jakie macie uprawnienia jako pilot. I teraz bardzo ważne, jak dokonać konwersji z N S T S na S T S, czyli jak wykonać konwersję z uprawnień krajowych, które wygasają, na S T S, które będą nadal ważne.
W związku z rozpoczęciem obowiązywania scenariuszy standardowych S T S zero jeden i S T S zero dwa od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prezes Urzędu Lotnictwa Cywilnego umożliwił uzyskanie certyfikatu wiedzy teoretycznej do S T S-ów tym pilotom, którzy posiadają ważne kompetencje N S T S na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiąże się to z koniecznością zaliczenia egzaminu teoretycznego, więc jeśli mieliście jakiekolwiek uprawnienia N S T S, które były ważne na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to będąc zalogowanym do swojego konta na stronie drony kropka gov kropka p l, możecie do końca tego roku, czyli do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, wykonać konwersję uprawnień N S T S do S T S w zakresie teoretycznym i co ważne, możecie to zrobić zupełnie bezpłatnie. Więc jak to zrobić? Będąc zalogowanym do swojego konta w systemie K S I D, Krajowym Systemie Informacji Dronowej, pod adresem drony kropka gov kropka p l, po lewej stronie klikacie Platforma szkoleniowa. Pojawi się Wam kafelek Egzamin S T S. Klikacie tam i rozpoczynacie egzamin. Egzamin jest to test wiedzy zawierający osiemdziesiąt pytań. Udzielenie prawidłowych odpowiedzi na sześćdziesiąt z nich, czyli stanowi to siedemdziesiąt pięć procent całości, pozwoli Wam na uzyskanie certyfikatu wiedzy teoretycznej S T S. Egzamin trwa dwie godziny, każde pytanie zawiera cztery odpowiedzi, tylko jedna z nich jest prawidłowa. I co bardzo ważne, test można zdawać do skutku, czyli jeśli nie uda się Wam za pierwszym razem, to zalecam wrócić do materiałów źródłowych, przypomnieć sobie, jak to teraz jest z przepisami i z wykonywaniem lotów na podstawie europejskich scenariuszy standardowych i można próbować dalej. Ale to nie jest koniec. Pamiętajcie, że egzamin teoretyczny to połowa drogi do uzyskania uprawnień S T S. Rozporządzenie dziewięćset czterdzieści siedem Komisji Europejskiej mówi, że do uzyskania uprawnień w kategorii szczególnej pilot musi zdać egzamin teoretyczny i odbyć szkolenie praktyczne na przystosowanym do scenariuszy standardowych dronie. Więc druga część, jaka jest wymagana, do, to doszkolenie praktyczne, które odbywa się w ośrodku szkoleniowym takim jak Akademia U A V. Po zdanym egzaminie umawiacie się na doszkolenie praktyczne w zakresie S T S zero jeden albo S T S zero dwa. Takie doszkolenie realizowane jest na dronie adekwatnym, odpowiednim do danego scenariusza standardowego, czyli na dronie z klasą C pięć dla S T S zero jeden i na dronie z klasą C sześć dla S T S zero dwa. Co bardzo istotne, nie jest tak, że S T S zero dwa obejmuje swoim zakresem S T S zero jeden. To są dwa niezależne od siebie uprawnienia i dwie niezależne procedury.
W opisie do tego odcinka wrzucę Wam linki do tych szkoleń praktycznych S T S zero jeden i S T S zero dwa dla tych z Was, którzy zdali już egzamin teoretyczny. Na koniec też dzisiejszego odcinka będzie mały prezent dla Was, także zaczekajcie jeszcze kilka minut. Często pojawiają się pytania o to, co się stanie, jeśli nie zrobię tej konwersji swoich uprawnień z krajowych scenariuszy standardowych do europejskich. I mając na uwadze to, o czym dziś Wam powiedziałem, to myślę, że znacie już odpowiedź na to pytanie. Otóż, jeśli nie zrobicie konwersji swoich uprawnień N S T S do S T S, to pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zostaną Wam uprawnienia wyłącznie do kategorii otwartej. I powstaje też pytanie, czy warto w ogóle tą konwersję robić, czy konwersja N S T S na S T S jest sensowna. I w mojej ocenie korzyści jest kilka. Po pierwsze, zyskujecie uniwersalne europejskie uprawnienia, które nie wygasną z końcem przyszłego, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po drugie, skoro macie już uprawnienia w kategorii szczególnej, to zapewne po coś Wam były i raczej nie ma uzasadnienia, też uzasadnienia ekonomicznego w tym, żeby je stracić. Kategoria szczególna daje możliwość wykonywania bardziej skomplikowanych operacji, lotów niż to, co jest możliwe w kategorii otwartej. Więc podsumowując, jeśli Ty, droga słuchaczko, albo Ty, drogi słuchaczu, posiadasz uprawnienia N S T S, to zachęcam Cię do konwersji tych uprawnień do europejskich scenariuszy standardowych S T S. Konwersja w zakresie teoretycznym odbywa się bezpłatnie w systemie K S I D, więc nic nie tracisz. A jeśli chodzi o część praktyczną, to możecie skorzystać z naszej oferty doszkolenia praktycznego, a wpisując w zamówieniu kod rabatowy podcast, podcast z wielkich liter, dostaniecie prezent w postaci obniżenia ceny tego szkolenia. Pamiętajcie, konwersję posiadanych uprawnień w systemie K S I D możecie zrobić bezpłatnie do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, także nie prześpijcie tego momentu i tej możliwości. A jeśli znacie kogoś, kto być może jest zainteresowany taką konwersją, to prześlijcie koniecznie ten odcinek, bo być może zapali się temu komuś żółta lampka, żeby wykorzystać długie jesienne wieczory na wykonanie konwersji swoich uprawnień. A jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania związane z dronami, czy też z konwersją, możecie zadawać mi je w komentarzach pod tym odcinkiem albo przez bezpłatną konsultację na stronie drony dla firmy kropka p l. Tam w prawym górnym rogu znajdziecie czerwony przycisk. Wypełnienie formularza trwa nie dłużej niż dziesięć sekund. Następnie zadzwonimy do Was i dołożymy starań, żeby pomóc w rozwiązaniu Waszego problemu, z którym się do nas zgłosiliście.
A tymczasem to wszystko w dzisiejszym materiale. Zachęcam Was do tego, żeby po pierwsze kliknąć przycisk subskrybuj, obserwuj lub cokolwiek innego widzicie w aplikacji, w której słuchacie teraz moich słów. Zachęcam Was też do tego, żeby zweryfikować przede wszystkim posiadane uprawnienia, a jeżeli macie uprawnienia do wykonywania lotów w krajowych scenariuszach standardowych N S T S, do wykonania bezpłatnej konwersji do S T S-ów. Dziękuję bardzo, że zostaliście do końca w tym materiale i zapraszam już teraz na kolejny odcinek podcastu Praktycznie o dronach za tydzień. Życzę Wam dobrego tygodnia. Do usłyszenia. Cześć.